Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Harry Potter i Czara Ognia, kolejny odcinek. Tymczasem rozpoczynamy zielarstwo. Hermiona ma coś, co może nam pomóc ulepszyć zaklęcie Herbivicus, więc posterujemy sobie dzisiaj Hermioną wyjątkowo. Yy, ja jestem oczywiście Nikodem, bo nie powiedziałem tego. Więc yy, zaczynamy kolejny odcinek Harry'ego Pottera.
Neville przysłał nam liścik. Spróbujcie poszukać skrzeloziela w cieplarni, w której mamy zajęcia z zielarstwa. Dzięki niemu można oddychać pod wodą przez godzinę.
Cóż stoi na przeszkodzie, żeby tego nie zrobić. No i dobra, i tak jak mówiłem, na zielarstwie chyba możemy nauczyć się zaklęcia. Znajdź nowy podręcznik z zaklęciami, okej. Możemy nauczyć się zaklęcia Herbivicus. I tu już widzę jedną tarczę,
Aksjo!
która nam pomoże później się dostać tam, gdzie chcemy. Chociaż... Czy, czy ja tu ogarnę ten teraz? Czy mamy tutaj coś na wzór...
Ojej!
Oj, oj, oj.
Au!
A, i stąd właśnie Herbivicus. Trzeba będzie. Okej, kumam. Kumam, dobrze. Yy, Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa!
Finlandium Leviosa. O, sorki Harry. Niechcący. A, nie przejdę tędy. Czyli trzeba znaleźć podręcznik. But where? Gdzie może być ten podręcznik? Gdzieś, gdzieś tu zapewne, nie? Na pewno tak będzie.
Aksjo!
Tutaj widzę, mamy Carpe Retractum. Tutaj coś. Oj, to kuje.
Au, ta roślina ma kolce!
I do tego ostre, jak się domyślam.
<laughs> Nie, Harry, łagodne, wiesz? O, o właśnie.
Carpe retractum!
No halo, łap, Hermiona. Super, dobra. Mamy otwarte, otwartą bramę. Dobra, gdzie znajduje się... O, jest książka.
Carpe Retractum!
I mamy tarczę.
Super. Mamy tarczuchnę. Zbierz dziesięć mini tarcz, aby zdobyć tarczę turnieju trójmagicznego. No dobrze.
Mamy zaklęcie Herbivicus! Doskonale!
Jej! No to teraz się zacznie zabawa. Z Herbivikusem możemy pójść naprawdę w bardzo dużo miejsc, których nie robiliśmy,
Spróbujmy przyspieszyć wzrost zaklęciem Herbivicus.
których wcześniej nie robiliśmy, więc to może być...
Aksjo!
<laughs> Się idioci zamknęli, ja nie wierzę w to. Nie, naprawdę nie wierzę w nich. Ej, fajnie. Dobra, ale kwiatków tutaj nie będziemy ogarniali. A czy ja to tutaj mogę jakoś, nie wiem... Nie.
Wingardium Leviosa!
Bo tu powinna być, być ta roślinka taka śmieszna, nie?
Ojej! O!
Jauć!
No nie wiem, dobra. Yy, chodźmy dalej, bo mamy znaleźć yy, skrzeloziele. A, ja coś czuję, że dopiero po skończeniu misji będziemy mogli tutaj to ogarnąć.
Musimy wyhodować wyższą roślinę, jeżeli chcemy się na nią wspiąć.
Dobrze. Dobrze, dobrze, Hermiona. Wszystko wiem, wszystko rozumiem. Tu jest żaba.
Aksjo!
Tu jest czekoladowa żaba. Tylko gdzie? O, i tarcza kolejna, jak miło. Ale fajna cieplarnia. O, i bagna Weasleyów.
Ach, tu gorąco.
No bo to cieplarnia, Ron.
Mogłeś przeoczyć fakt, że to cieplarnia, Ronaldzie.
Nie no, Hermiona to ma czasami takie riposty na Rona, że to jest po prostu hit.
Hej, tutaj! Fasolki! Nie ma to jak fasolki.
O. O nie, co to jest znowu?
Ronaldzie, zacznij rzucać zaklęcia!
Ciągnij trutniowca, to jest trutniowiec.
Herbivicus!
Jestem pewien, że dałoby się rozwinąć te liście lilii.
Dobra, ja tu sobie... O ty...
Herbivicus!
Vermiculus! Udało się!
O, fasolka!
O. Dużo tych fasolek. Bardzo się cieszę z tego powodu. A nawet bardziej niż bardzo. Dobra, ja bym tutaj spróbował... Au.
Jau! Vermiculus!
Dawaj.
Wow!
Katapultuj czerako bulwę, aby zniszczyć grzyby. No to to wiem.
Aksjo!
Tędy też mogę iść? Nie, nie mogę.
Carpe retractum!
Nie, nie rzucaj na nie uroków, bo zachlapiesz nas ropą.
<laughs> Brawo. Nie wiem, kto był taki mądry, ale X D.
Herbivicus!
A! Auć!
Vermiculus!
Dobra.
Wingardium Leviosa!
Oj, oj, oj.
Carpe retractum!
Aj! Hej, tutaj, fasolki!
Okej, dobra. Nie potrzebowałem od razu wszystkiego.
Przestańcie rzucać na nie uroki. Ropa może wytrysnąć.
Co ty tam, Hermiona, wiesz?
O, auć! Carpe retractum!
Co ty, Hermiona, wiesz?
Kapitalnie!
Nic nie wiesz. To, że jesteś kujonem, nie znaczy, że wszystko wiesz.
Auć!
<laughs> Nie no, musiałem. Przepraszam. Jakby, nie to, że nie lubię Hermiony, jakby jej zarozumiałość w kamieniu filozoficznym była bardzo denerwująca. Potem w komnacie tajemnic faktycznie się uspokoiła, ale dalej była taka denerwująca. Dopiero w więźniu Azkabanu się tak uspokoiła, nie? Tak, tak skobie-, skobieciła się. O ty kurde.
Herbivicus!
Herbivicus! Vermiculus!
Jak się pozbyć tych trutniowców?
Vermiculus!
Ja nie chcę, ja nie życzę sobie. Dobra, tutaj kolejna roślinka.
Herbivicus!
Tutaj coś czuję, że naszych przyjaciół będę potrzebował.
Orchideus! Hej, przyciągają je rozwinięte kwiaty!
O, bardzo dobrze.
Nie, nie rzucaj na nie uroków, bo zachlapiesz nas ropą.
Tu co mamy? Jakąś skrzyneczkę.
Aksjo!
I auć!
Ciekawe.
Hej, tutaj, fasolki!
O właśnie, Carpe Retractum.
Rzućcie zaklęcie Accio na fasolki.
Yeah, ej, dobra. Udało się coś. Halo, Hermiona. Czy ty... Czy ty umiesz się poru... A, no, dobrze, przepraszam. Ja, ja nie chciałem być taki niemiły.
Jau! Nie róbcie tego, bąble mogą popękać.
Bąble mogą popękać. Nie wiedziałem, że bąbel może pęknąć. Znaczy, w sumie Boxdel pękł. Nagrał filmik przeprosinowy. No i Pandora Gate już... Znaczy nie wiem, jakby przestałem śledzić sytuację z Pandora Gate i jakoś średnio, średnio mnie interesuje, czy, bo, czy Boxdel, mm, Boxdel tutaj jest zamieszany w Pandorę, czy nie jest zamieszany.
Vermiculus!
Vermiculus!
Dzięki za pomoc, chłopaki, naprawdę. Doceniam waszą pomoc. Cudowni. Uuu. W tą stronę Jim poszedł. Ała!
Sio! Aj!
Dobra, dawaj.
Carpe retractum!
Ty. Harry, dlaczego ty na niego Carpe Retractum używasz? Przepraszam bardzo. Dobra, mniejsza o to.
Herbivicus!
Herbivicus!
Chodźmy, chodźmy dalej po prostu. Tam, gdzie powinniśmy iść. O Jezu, i co? I będę musiał się tam, się tam wracać, tak?
Jau!
Ała, no. Janusz! Dzie- dzięki.
Nie, nie rzucaj na nie uroków, bo zachlapiesz nas ropą. Świetnie!
Dobra. Ale one, te trutniowce dają ten, dużo fasolek. Fajnie. To mnie bardzo cieszy.
Au!
Dobra. O, i mam przejście, super. Dużo widzę, tak szczerze.
Aj!
Ale i tak tędy nie przejdę chyba.
Herbivicus!
A tędy to gdzie ja dojdę? Chyba nie tam, gdzie chcę, prawda? Pójdę tam, gdzie chcę. Zawsze wolnym krokiem. Nic nie zatrzyma.
Carpe retractum!
Lol.
Jau!
No.
Aj!
No ty, partaczu ty.
Vermiculus!
Kapitalnie!
Wszystko Hermiona robi. Harry nie wiadomo gdzie, gdzie w ogóle jest. Ty, ale nie podsuwaj mnie, kumplu. To jest zadanie Ronalda.
Przywabiają je rozwinięte kwiaty.
Harry, wszystko wiemy, naprawdę.
Herbivicus!
Nawet Harry Potter coś zapamiętał.
To coś mnie urządliło!
To jest trutniowiec. Harry. Dobra. Nie ma co. Idziemy tam, gdzie powinniśmy iść. E, dobra, czyli przejście jest tędy. No, halo? No nie, one się zwijają po czasie, tak?
Herbivicus!
To jest w ogóle nie ta droga.
Przestańcie rzucać uroki! Ropa może wystrzelić!
O! Ron się wreszcie czegoś nauczył.
Carpe retractum!
Cud się stał jakiś. To dobrze. Mam nadzieję, że już taki głupio mądry Ronaldzie nie będziesz.
Jezu, Harry ma już osiemset tych, nie? Fasolek. Boże. Dobra, uciekać mi stąd.
Jauć!
Może te trutniowce to... Ja nie wiem, ja... Żegnam. Ja, ja sobie państwa tu nie życzę. Ron, Harry, chodźcie, proszę.
A, coś mnie ukąsiło.
Herbivicus!
O.
Świetnie, dzięki. Super, jedna żaba mi została.
Carpe retractum!
Ała!
Vermiculus! Herbivicus! A trutniowiec krwiopijca mnie urządlił.
Halo? Trutniowiec krwiopijca.
Wow!
Dobra, chciałbym przejść. Jeśli to możliwe. Ej, co to? To larwa.
Fasolki!
Ech. Uff. Wyszli. Co to za wielki ten? Ja takiego wielkiego pana nie chcę. Nie życzę sobie. Czy ja tędy wejdę? Nie. Ej, łopata. Rzuć urok na łopaty. Hm. Mógłbym przypuszczać,
Accio!
że coś z łopatami mogłoby być. No jeszcze smoczka znalazłem, super. Ty, ale... Hermiona. Uj, zicio! O nie, to jest to wielkie bydle.
Carpe retractum!
O no.
Aqua eructo!
Trzeba walić w jego... W jego ten, w jego dupsko. Wielkie i potężne. Nie, to w ogóle nie ma sensu z tym walczyć, uważam.
Inflatus!
Hermiona. Tu jest niby wielki kamulec. Dobra, pytanie moje jedno zasadnicze.
Wingardium Leviosa!
Jak ja mam się tam dostać?
Herbivicus!
Nijak. Bardzo dobrze. No bo skrzeloziela i tak nie, nie mamy. Póki co. Czyli co, mam to pokonać jednak? Nie. Chłopaki.
Auć!
Chłopaki, pomóżcie. Brawo, Harry. Ja uważam, że jak najbardziej. No, dzięki, Ron. Ron, pomóż. Szybko.
Wingardium Leviosa! Aqua Erupto!
Oła. Nie, bo ja żab już nie mam. Tak szczerze. Czy tutaj Carpe Retractum zadziała?
Wingardium Leviosa! Aviforce!
O! Kolejny? Serio?
Au!
O my fucking god.
Jau!
O nie, to jest jeszcze większe bydle.
Wingardium Leviosa! Aqua Eructo!
Boże święty.
Avicorn!
Czym ty jesteś, wielki bydlaku? Jak się ciebie pozbyć? Dobra. Ron, pomógłbyś.
Wingardium Leviosa! O!
O nie! Halo, ja nie chcę. Ja, ja stąd uciekam. Ja już nie mam żyć. Ja, ja sobie stąd ucieknę, dobrze? Ja chcę znaleźć y, tylko czyrako, nie czyrako bulwę, tylko skrzeloziele i mogę stąd uciec. Ała, o nie, mam siedem H P.
Ogień! Stoicie w ogniu! Au! Parzy!
Naprawdę, Ron?
Uwaga!
Jaki jest problem? Nie mamy życia. Ja nie mam kurczę życia. Harry się jeszcze jakoś odrodził, widzę, ale...
Aksjo! Wygląda na most zwodzony. Carpe retractum! Herbivicus!
Inflatus!
Magicus Extremos!
Magicus Extremos! Tak jest!
Oj, nie to chciałem, ale... Ale okej. Tak też może być.
Vermiculus!
Dobra, widzę tutaj mam ten... Y...
Kapitalnie!
tarczę. Chyba ją możemy już zgarnąć, bo to skrzelo... Pomoglibyście, no naprawdę, no Harry!
Hej, tutaj!
Dzięki.
Fasolki!
Zbierajcie fasolki!
Hmm.
Przecież Hermiona musi sama wszystko robić. Harry, pomóż. Mm. Wiesz co? Już nie trzeba. Kumplu.
Aksjo!
Dobra, widzę, tutaj też nie przejdę.
Carpe retractum!
Jak, jak ja mam przejść? Przepraszam bardzo.
Jau!
Co ja mam na dół zejść, czy co?
Herbivicus!
Dlaczego Herbivicus nie działa? Przepraszam bardzo.
Sukces!
Dobra, trzeba zniszczyć tą larwę. Dobrze, jakie, jakie, jakie mamy jeszcze inne drogi? Teleportować się nie możemy, to nie ten Harry Potter.
Tiopijca mnie urządlił!
Herbivicus!
A! Nie zauważyłem. Tak szczerze.
Wy dwaj, chodźcie!
Dobra. O, a to co to? Co to za orzełek?
Fasolki!
Fasolki.
Rzućcie na fasolki zaklęcie Aksjo! Wingardium Leviosa!
Uuu! Nie, tylko fasolki.
Aksjo!
Nic, nic nadzwyczajnego.
Carpe Retractum!
Dobra, tarcza. Kolejna. Harry, pomożesz przyjaciółce swojej Hermionie? Czy muszę się siłować sam? Hmm. Chyba to drugie. Dobra. Uznajmy, że otworzyłem to.
Carpe retractum!
Ojej!
Ała, ty siusiaku.
Vermiculus!
Orchideus! Jesteśmy debeściaki!
Brawo. Do, dobrze, Ronaldzie, że to yy, ująłeś.
Carpe retractum!
O! Coś wybuchnęło.
Pospiesz się!
Kwiatek. Dobra, czy teraz to mogę jakkolwiek użyć, czy tak niezbyt?
Aksjo!
Dalej nie mogę tej czurakobulwy użyć. Może nie wiem, na nią jest jakieś specjalne zaklęcie albo coś, nie wiem. Dobra, tędy sobie przejdę. <laughs> No jelo i mam osiem tarcz. Czego chcieć więcej.
O jest. Dobra, ja, jak to tutaj ten, bo...
Ta cieplarnia to prawdziwa dżungla!
Naprawdę Harry?
Tak, profesor Sprout dbał o swoje rośliny.
Właśnie, profesor Sprout dba o swoje roślinki.
Vermiculus!
Tak jak mówisz, Hermiono. Ona lubi dbać o swoje rośliny, ponieważ jest nauczycielem biologii.
Vermiculus!
Yy, przepraszam, herbologii. A raczej zielarstwa w polskim tłumaczeniu. Ta, jasne. Mhm.
Herbivi!
O Jezu, jak ekran mi rozjaśniło.
Ten krwiopijca mnie urządlił!
Halo, klikam C i nie mogę nic zrobić.
Orchideus! Poszło!
Dobra, jeden wybuch.
Udało się!
I się odsuwasz.
To było niezłe.
No i co? Warto było? Zadzierać z Hermioną Granger? Najlepszą yy, uczennicą Hogwartu. A o, to tutaj jest. To tarczucha. Makes sense. O nie!
Coś mnie ukąsiło.
Ja przepraszam bardzo, co to są za trutniowce?
Carpe retractum!
Inflatus! Świetnie!
Dobra, wy-, wybuch sobie.
Vermiculus!
Tak jest! A, coś mnie ukąsiło.
Ała.
Daliśmy radę!
Proszę mnie nie kąsać. Nie chcę, nie życzę sobie. I proszę mi tak nie robić. To nie jest festiwal kąsania Hermiony. Twoim żądłem. Boże, przepraszam.
Herbivicus!
Nie, nie chciałem, naprawdę. Boże święty. Naprawdę, Harry miał rację, to jest <laughs> prawdziwa dżungla. God damn it. Dobra, mamy tarczuchę.
Widzę je!
Jej, skrzeloziele.
Miau!
Czy skrzelozie, skrze, skrzeloziele nie było w zapasach Severusa Snape'a?
Fasolki!
Tak teraz mi się coś kojarzy. Dobra, ale...
Inflatus! Musimy rozbić fontannę!
Okej.
Vermiculus!
Ja pierdzielę, serio?
Herbivicus!
Nie ucieszy ten widok.
Wiesz no, też bym się nie ucieszył, jakby mi ktoś
Carpe retractu!
rozbił fontannę.
Mam nadzieję, że profesor Sprout ma przećwiczone zaklęcie Reparo.
Nie wiem, Harry, spytaj się jej.
Ale będzie rumowisko?
Na pewno. Bez dwóch zdań, Ronaldzie. Uuu.
Kurczę!
No świetnie, jeszcze erklingi.
Te erklingi wyglądają jakoś inaczej.
Zbierz skrzeloziele.
Bo to erklingi bawarskie.
A nie znaczy nic dobrego.
A czym się różnią od zwykłych?
Oczywiście, że nie.
Serio, czy, czy, czym się różnią zwykłe erklingi od erklingów bawarskich?
O! Czy one nie mogłyby być trochę mniej przerażające?
Obawiam się, że nie. Cudownie!
Erklingi bawarskie. Kurna, szwabskie erklingi.
Wingardium Leviosa!
Nie, no nie wierzę w to.
To było niezłe.
Erklingi bawią się w drugą wojnę światową. Jak, jak z tym żyć, nie wiem.
Herbivicus!
Dobra, jak stąd zejść? Tu są schody. Yy... Proszę wycieczki, wychodzimy.
Ekstra!
Dobra, Hermiona ma trzydzieści sześć H P, to nie, to nie wróży nic dobrego.
Te strzałki naprawdę pieką!
Chyba żartujesz!
Dobra, pospamić trzeba.
Aha!
Tak!
Wingardium Leviosa.
Świetnie!
No i git. Dobra.
Jeszcze więcej fasolek!
I schodzenie na sam dół, byleby ty...
Pullu!
Ech, byleby tylko...
Orbi!
Byleby tylko zdobyć to skrzeloziele i pierdzielić tę misję.
Daliśmy radę!
Ała? Czy wy dostaliście pozwolenie na kąsanie mnie? O nie, jeszcze salamandry będą.
Jak my je stamtąd wyciągniemy?
Proszę, nie.
Aqua Eructo!
Oh my gosh. Dobra, to wy tam rozwalajcie te erklingi, a ja tutaj się zajmę tą wodą. Harry ma zero H P, a żyje. To jest śmieszne.
Wingardium Leviosa!
Śmieszna sprawa. Nie ukrywam. Bardzo śmieszna.
Aqua Eructo!
Harry, jak tam twoje zero H P? Naprawdę, chciałbym wiedzieć.
Dobra, y, halo?
SKRZELOZIELE!
A, musiałem tarczę zgarnąć, okej. Kumam. No i dobra, dostępne nowe lokalizacje, zielarstwo. Dobra, i mamy naprawdę teraz sporo do odblokowania. Ale to, tak jak mówiłem, no, tarczę będę zbierał pomiędzy odcinkami, bo to nie ma sensu zbieranie tego w jakikolwiek sposób. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko, na razie, do następnego odcinka. Pa, pa.